Czy wiedzieliście, że niedźwiedzie polarne mają czarną skórę pod swoim białym futrem? To dopiero początek fascynujących faktów o tych arktycznych olbrzymach. Te majestatyczne drapieżniki potrafią wyczuć zdobycz nawet z odległości 1 kilometra i są jednymi z najlepszych pływaków w świecie zwierząt. Mogą przepłynąć nawet 100 kilometrów bez odpoczynku. A myśleliście, że są białe? W rzeczywistości ich sierść jest przezroczysta. To światło odbijające się od pustych w środku włosów daje nam złudzenie białego koloru. Niedźwiedzie polarne są tak silne, że jednym uderzeniem łapy mogą rozbić czaszkę morsa. Mimo to są też niesamowicie delikatne. Matki opiekują się swoimi młodymi przez nawet 3 lata. Najbardziej zaskakujący fakt? Te wielkie misie potrafią biegać z prędkością 40 km na godzinę. To szybciej niż niejeden sprinter olimpijski. Jeśli podobały Wam się te ciekawostki, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał po więcej fascynujących faktów ze świata zwierząt.